Siemanko, z tej strony Kira, a to kolejny odcinek z New Star G P. Dzisiaj mamy Chiny, czwarty wyścig sezonu. Poprzedni wyścig fenomenalny w Malezji, fenomenalne rozwiązania taktyczne, że tak powiem, akurat w ostatniej chwili zjazd do boksu po deszczowe ogumienie. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Dzisiaj Chiny, których po prostu nienawidzę. Nienawidzę w tej grze, nienawidzę szczerze w żadnej grze. Zobaczymy, czy w ogóle uda nam się cel na Chiny być w top, mm, top piętnaście, bo tu na punkty nie liczę na tym torze. Jeżeli w kwalifikacjach nawet będziemy na tym miejscu dziesiątym czy tam dwunastym, to i tak małe, małe są szanse na to, że uda nam się z Chin wywieźć jakiekolwiek punkty. Zobaczymy, co nasz Sauber tutaj pokaże, jak to się uda. Wszyscy na super miękkiej mieszance. Będzie trzeba naprawdę chyba znowu spróbować pojechać dwa razy softy podczas wyścigu. Gdyż, no jak widzieliście, softy wytrzymują dużo, dużo więcej, a nie są tak dużo, dużo wolniejsze jednak. Super softy tylko na kwale, softy na wyścig. Trzy minuty jeszcze tych kwalifikacji. Jest niby pierwsza pozycja, ale taki czas to nam to nic nie da. Już nas o pięć sekund któryś tam z kierowców wyprzedził. Już nawet sześć sekund tracimy, więc mówię, jak tu będziemy w top piętnaście w tym wyścigu, to będzie naprawdę bardzo dobry wynik. Na punkty w Chinach nie liczę. Na punkty to ja mogę sobie liczyć jeszcze w, na Monzy, w Kanadzie, o tam tak, ale nie tu, nie w Chinach. Wyprzedzamy jednego z Williamsów, no, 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 no. Nie lubię tego ślimaka, nie lubię tych zakrętów. Bardzo ten bolid ociężały. Deszcz zaczyna padać podczas kwalifikacji. Przejedźmy szybko. Dokończmy to kółko. To będziemy w top dziesięć w kwalifikacjach. No. Wszystko na razie idzie po naszej myśli. Ósma pozycja póki co. Zobaczmy, jaki będzie czas kwalifikacji. pięćdziesiąt pięć, szósta pozycja. Zaczyna padać, więc y, nic już tu nie zrobimy. Zostały dwie minuty. Teraz możemy sobie po prostu też przez te dwie minuty pogadać chwilę. Niech te kwalifikacje nam się skończą. Ale najprawdopodobniej będziemy startować z szóstego pola. Zobacz, jak, jak bardzo tym bolidem zarzuca, jak on się ślizga na mokrej nawierzchni. Niby gra jest taka, jaka jest, ale warunki pogodowe są dobrze odwzorowane.
No proszę, Kamui Kobayashi jest na wetach i zobaczcie w ogóle, jaka różnica przyczepności opon. To jedźmy sobie do boksu, zmieńmy sobie na te wety, ale to nic nie da, bo S I na pewno już nie zmienią swoich pozycji, bo to jest szósta lokata u nas. Na wetach nie da rady jednak pojechać szybciej. Zjedźmy do boksu. O, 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 Schumacher poszedł. O, my też żeśmy zjebali, bo do boksu nie zjechaliśmy wtedy, kiedy trzeba. No, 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 dobra. A jednak siódma pozycja, ktoś nas tam wyprzedził. Załóżmy niby wety, ale nie. Skip time. Tak jest. I kwalifikacje góra Vettel przed Alonso, Pietrow trzeci, Hamilton, Webber, Kubica na szóstym, my na siódmym, Di Resta, Massa i Rosberg. To wygląda czołowa dziesiątka na starcie przed Grand Prix Chin. Zaczynamy na wetach, na wetach zaczynamy ten wyścig, czyli po prostu najgorzej, jak się tylko dało. Niby start z wysokiej siódmej pozycji. Kers nic nam tu nie da. Więc, moi drodzy, pozycja w top piętnaście będzie zagrożona i to bardzo. Na wetach się bardzo ciężko jeździ. Kers nic nie daje. Zobaczcie. Używam Kersu. Nie ma w ogóle różnicy mocy. Jesteśmy już na dziesiątym miejscu. Wracamy na dziewiąte. Wyprzedzamy Sutila, ale tu nie ma co. Ten Bolt jest za wolny na, na deszczowe warunki. Dziewiąta pozycja. Punktów na pewno w Chinach nie będzie. No chyba że przestanie nam padać, ale to nie wierzę. Już nas wyprzedza Schumacher. My blokujemy całą stawkę. Całą stawkę za nami będziemy blokować teraz. Kers, no niby zużyty do końca, ale to nic nie dało. Różnicy prędkości nie ma. Niech to przestanie padać. Już nas wyprzedza Alguersuari, już on będzie odjeżdżał. Już ma dziesiątą pozycję, my jesteśmy na jedenastym miejscu z siódmego. A skończymy ten wyścig no około tak pewnie siedemnastej, osiemnastej pozycji. Fatalne, fatalne warunki w Chinach. Nienawidzę tego toru, nienawidzę tej pogody w tej grze. Popatrzcie, De Ambrosio jest na miejscu czternastym. Tam McLaren też jest z tyłu blokowany. Co to się stało? Jenson Button jest dopiero piętnasty. My już jesteśmy na trzynastym miejscu. Tragedia, tragedia. A już myślałem, że może się jednak uda ugrać jakiś punkcik w Chinach. No może by się udało, gdyby nie, gdyby nie warunki pogodowe. Opony, no będzie trzeba i tak zjechać po zmianę opon.
Gdyż, no tak gdzieś na czwartym kółku mi się wydaje, że opony już prawie nie będą trzymać. Wymienimy sobie na nowe wety, no chyba że przestanie padać, coś na co się nie zapowiada. Zobaczcie na ikonę pogody, pasek jest na maksa na deszcz, więc nic z tego. I tak będzie trzeba dotankować, mamy paliwa jeszcze na cztery i osiem okrążenia. pięć okrążeń do mety. Ambrosio nas goni, Ambrosio w, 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 w Manorze nas dogania, co jest po prostu nierealne. Nierealne, żeby kurwa Manor nas doganiał. Ale najlepsze jest to, popatrzcie cały czas, że Manor blokuje McLarena. Button sobie nie może poradzić z Manorem. Gdzie Lewis Hamilton jest w czołówce, jest w tym momencie chyba piąty, to jego teammate jest poza punktami. A, wyprzedził, wyprzedził od razu Jenson Button, powiedziałem, że sobie nie daje rady. Od razu wyprzedził i Manora, i nas. I jest już na miejscu trzynastym, my na czternastym, na czternastym miejscu. Nasz teammate jest na miejscu szesnastym, na pewno nas też wyprzedzi. Na następnym kółku zjedziemy sobie, moi drodzy, do boksu. Założymy nowe wety. To nic nie da, spadamy już na piętnastą pozycję. Wracamy na czternastą. Aha, bo zjeżdżają do boksu, no to teraz zyskamy, no dosłownie dwie pozycje, jesteśmy na dwunastym miejscu. Glock jest na miejscu jedenastym. Czy Glock, nie, Glock jedzie za nami, czy przed nami? Nie, przed nami jedzie Alguersuari na jedenastym, Glock jedzie za nami, jest dwunasty, yy, trzynasty. Zaraz będzie wyprzedzony przez yy, Adriana Sutila. Sutil już na miejscu trzynastym, my na dwunastym. Ale co z tego, co z tego, jak po zjeździe do boksu, no to tak szczerze... O, tam ktoś widzę z toru wyleciał. Ale po zjeździe do boksu to my tak szczerze wyjedziemy koło siedemnastej, osiemnastej lokaty, bo tu nie ma możliwości, że, że wyjedziemy wyżej. Trzeba dotankować trochę bolid, trzeba wymienić opony. Lekkie uszkodzenia są, no to się je naprawi. Zobaczcie w ogóle tak, rekord okrążenia pięćdziesiąt przecinek czterysta trzydzieści dwa. Nasz najlepszy czas pięćdziesiąt dziewięć przecinek dwieście dwadzieścia cztery. dziewięć sekund na okrążeniu jedziemy wolniej niż na softach, bo to jest rekord z kwalifikacji z softów. O, jesteśmy na miejscu jedenastym. Tankujemy tak do sześćdziesięciu procent, zakładamy jeszcze jedne wety. Wyjedziemy przed Alguersuarim, czy nie? Tak, wyjeżdżałem przed Jaime Alguersuari na miejscu trzynastym. Ja tu obstawiałem miejsce jednak tak osiemnaste, dziewiętnaste, chociaż teraz błąd. Ale nie, opon na pewno, opon powinno starczyć do mety. Chociaż naprawdę chciałem, żeby teraz przestał padać, to założyłoby się softy. Jednak ciutkę, ciutkę by dało radę tego tempa wyścigowego lepiej, lepiej pojechać, ale to nic z tego, nic z tego nie przestanie padać, będzie cały wyścig padać. Ciągle pada. La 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 la, można sobie pośpiewać, bo nic innego nam nie zostało oprócz śpiewania i tracenia pozycji na rzecz Jaime Alguersuariego. Nie. Bronimy się jednak przed Hiszpanem. Dobrze pamiętam? Chyba tak.
Zanim jest Ambrosio, zanim jest Trulli, zanim jest Kobayashi, zobaczcie, już całą czwórkę blokujemy. No już Alguersuari nas wyprzedza, spadamy na czternastą pozycję. Ambrosio zaraz nas wyprzedzi, wyprzedzi nas Kobayashi, wyprzedzi nas Trulli i będziemy na miejscu siedemnastym. Start z siódmego. Tragedia. Chociaż teraz, no... <clears throat> Spróbujmy chociaż utrzymać tempo Alguersuariego, to by było dobrze, to by było dobre. Ale za szeroko teraz, minimalnie za szeroko. Dalej, dobrze, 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 wyprzedź, wyprzedź go, kurwa, suń się Alguersuari. Zrób mi miejsce, że miał gdzie się wyprzedzić. Szóste okrążenie, nie, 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 nie. Tu na ślimaku, nie na ślimaku, na tych zakrętach stracimy i to bardzo. Chociaż, chociaż, chociaż... Nie jest jeszcze aż tak duża strata do Alguersuariego. Czyżby to była batalia o tą pechową trzynastą pozycję? No na pewno nie to chciałem osiągnąć w tym wyścigu, chociaż no tak jak mówiłem, top piętnaście to był max na Grand Prix Chin, ale to na suchym, a na mokrym to się... O proszę! Ambrosio i Kobayashi zjechali do boksu, jesteśmy na czternastym miejscu. Do Alguersuariego tracimy jeden dwa. Półtorej sekundy przewagi mamy nad Maldonado, więc teoretycznie powinniśmy czternastą lokatę utrzymać. Chociaż Maldonado się zbliża. Jedzie, zapierdala jak taki mały walec, jak zaraz nas dogoni, to będzie po nas. Mister Crashtor Maldonado. Chociaż szkoda, że on już nie jeździ w F jeden. Za mało wypadków jest teraz. Tak, to chociaż coś się działo. Jeździł Maldonado, wiadomo było, że prawie zawsze... No nie, no ale nie, no. Można było się śmiać, że pra- Maldonado w wyścigu i prawie każdy wyścig kończy się z safety carem. Opony nam powinny teoretycznie wytrzymać. No właśnie, Maldonado nas wyprzedza, spadamy na piętnaste miejsce, jeszcze dostał Maldonado raz w dupę. Ale no nic z tego, nic z tego, to już więcej nie ugramy. piętnasta pozycja, za nami jedzie Buemi. Miejmy nadzieję, że nas nie dogoni, to chociaż zakończymy ten wyścig w top piętnaście. Chociaż teraz, teraz, no, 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 gdyby ten kurwa Kers coś dawał, jeszcze tunel aerodynamiczny za Maldonado, ale nie. Nie mamy już prawie w ogóle opon. I to będzie działać na naszą niekorzyść na tej końcówce tego wyścigu. piętnasta pozycja, wygrywa wyścig Sebastian Vettel przed Alonso i Massą, czwarty Webber, piąty Hamilton. Tutaj błąd, błąd Alguersuariego. Alguersuari wyleciał z toru. My tego nie wykorzystujemy, gdyż nie mamy już opon na te ostatnie zakręty. Na te ostatnie dwa zakręty nie mamy już praktycznie opon. Nie mamy już też prawie Kersa, ale to akurat y, najmniejszy problem, bo ten Kers gówno tu dawał.
Dohamujmy, żebyśmy na spokojnie na tym piętnastym miejscu dojechali. No to na to minimum się jednak udało. To jest takie, maks, takie minimum, minimum. Top piętnaście. Jest top piętnaście. Nie ma z czego się cieszyć po starcie z siódmego miejsca. No, gdyby był wyścig suchy, mogło być tu trochę lepiej. A tak to niestety. piętnasta pozycja, nasz teammate na miejscu dziewiętnastym. Wygrywa wyścig Sebastian Vettel. Boss niezadowolony. Fani niezadowoleni, ale no niestety no. Tysiaka zarobiliśmy, mamy dwanaście tysięcy na koncie. Ferrari prowadzi w klasyfikacji konstruktorów, w klasyfikacji generalnej prowadzi Fernando Alonso. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!